No cześć wam, słuchajcie, ja jestem Marcin, to wiecie, a to kanał C C Z, czas coś zrobić. I to jest kolejny tydzień wyzwania, to już będzie chyba ósmy e, tydzień albo dziewiąty, i tydzień było przerwy, tak jak wiecie. E, no i co, jak na razie krucho, e, ale postanowiłem, że dzisiaj chyba w końcu zrobię tę zabudowę do tego oto, mm, do tego oto urządzenia. Mam jakieś płytę S B, więc chyba to wykorzystam. Będzie to najprościej. Nie mam wszystkich elementów, ale to jestem w stanie zawsze dokupić, dociąć, coś, coś zrobić z tym, więc e, zrobimy na razie z tego, co mamy, a no, e, także o, pozdrawiam Cię, Kuba, widziałem, jak Ty zrobiłeś, troszeczkę będę robił w podobie. No i już słuchajcie, kolejny gadżet na warsztacie, coś takiego. Taka mała współpraca. E, fajna sprawa, zobaczcie, jak to działa. Mały wariat, nie? Dobra. Bierę się dalej za robotę, znaczy się zaczynam robotę, jest chyba około dwudziestej, więc mam troszkę czasu. E, no, może się ogarnie w końcu ten, ten urządzenie do drukowania, wypalania. Dobra, jedziemy z tematem.
Cześć, słuchajcie, niedziela. Wczoraj mi się udało ogarnąć ee, skrzynkę na, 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 na laser i wiecie co? I tu muszę się puknąć w łeb, wiecie, bo <laughs> stało na tym, więc nawet już nie mierzyłem, bo mówię, kurde, no wchodziło, więc nie ma opcji, żeby to nie weszło, nie? No, jak się okazało, to <laughs> kuźwa, o to nie wchodzi, chyba nie całe to, więc cała moja robota wczorajszy wieczór poszła na wiecie gdzie, więc muszę to jutro rozkręcić i skręcić po nowemu. No by to w... <clears throat> wiecie gdzie. Eee, jakby nie pomyślałem, no to jest tragedia jakaś. Brakuje jakichś dwóch centymetrów, ee, no i tyle, no będzie trzeba może jakoś to przekombinować. Zobaczymy, no ale to już jutro, a dzisiaj jest niedziela, jutro poniedziałek. Słabo, słabo, no ale już trudno. Błędy się zdarzają, hej. Cześć, mamy wtorek godziną dwudziestą trzydzieści, zrobiłem coś takiego brzydkiego, no ale to działa, więc jakby tu mamy, słuchajcie, wklejoną szybkę. No i działa, no działa, no jakby powiedzieć, cały ten dym wychodzi sobie tam, rurą Spiro. No, przynajmniej tymczasowe takie rozwiązanie. Może za jakiś czas będę miał więcej czasu, jak będę większą produkcję robił, to, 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 to sobie coś lepszego zorganizuję. No na razie wygląda to jak wygląda. Ważne, że działa. dziewięćdziesiąt pięć procent dymu wychodzi mm, no, e, rurą, więc jest spoko. Tu jeszcze mam taki fajny gadżecik. O, to wam pokazywałem już chyba. Fajne, fajne. Ehm, słuchajcie, i co tu mamy? Tu mamy, słuchajcie, jakby mm, zdjęcie będzie się drukować. Długo się drukuje to zdjęcie, bo to jest godzina czterdzieści. Jeszcze dopiero mamy osiem minut, a no długo będzie to się robiło. Jest to moje zdjęcie jakby pokazowe. Eee, i, i teraz słuchajcie, ja wrzucę takie, takie, taką możliwość na mm, i e, Allegro, nie? E, I że jest taka możliwość. Cena Ja myślę, że w granicach dwudziestu pięciu złotych taka forma D cztery. E, będzie to coś takiego dwudziestu pięciu, trzydziestu złotych bez ramki, trzydzieści czterdzieści złotych z ramką, może coś taniej, zaraz jeszcze sobie to przekalkuluję. Mm, no. I tak to wygląda. No i zobaczymy dalej, jak to będzie się wszystko, przepraszam, prezentować. No a widzimy się później, nie? Słuchajcie, jest dwudziesta druga, ponad godzinkę się grawerowało. Ja sobie grawerkę wyłączę. No i zobaczcie to tak samo jak ja po raz pierwszy. Ta niech jeszcze chwilkę pochodzi. Eee, wyciąga to, co tam jest. No i tak to wyszło. Fajnie, nie fajnie. Mm, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Takie zdjęcie. No efekt chyba całkiem spoko. No nie wiem, ocencie sami. Eee, troszeczkę podszlifować, psiknąć lakierkiem. No i całkiem elegancko. Ja od razu może sobie o tu na stole wezmę. O, mam brudno, to sobie to ogarnę. No i pokażę wam efekt zaraz. No dobrze, słuchajcie, czas na podsumowanie miesiąca lutego. Ja nagrywam już u siebie, że tak powiem, z biura. I co tu mamy? Słuchajcie, a przekręcę kamerę, może będziecie lepiej widzieć. Tu mamy kwotę wpłat, jaką otrzymaliśmy, ile zarobiliśmy, daje to nam sumę trzysta pięćdziesiąt złotych.
e, zarobku. Wydatki, sklejka, uchwyty, ramki, daje nam to kwotę stu osiemdziesięciu sześciu złotych i pięćdziesięciu ośmiu e, groszy. E, zarobek za miesiąc, oczywiście bez podatku, e, luty sto sześćdziesiąt trzy złote czterdzieści dwa grosze. Jeżeli odejmiemy to, co było na minusie w miesiącu e, styczniu, wyszło nam osiemnaście złotych czterdzieści dwa grosze. E, na plusie, słuchajcie, czyli w miesiącu styczniu, lutym zarobiłem osiemnaście czterdzieści dwa minus, znaczy minus podatek. Eee, no ale jakby tutaj poniosłem dosyć duże koszty, no bo powiedzmy sto sześćdziesiąt złotych mamy poniesionych kosztów na materiał, który nie musiałem, znaczy no nie musiałem jeszcze wykonywać, kupić, że tak powiem, więc e, powiedzmy te sto, sto osiemdziesiąt złotych e, wydałem na potrzebę rozwoju, że tak powiem. Mm, no i tak to wygląda. Słaby, znaczy jakby patrząc ten trzysta pięćdziesiąt złotych to nie jest źle. Eee, no, licząc, że miał być trzy tysiące, no to słabo, ale ogólnie uważam, że nie jest źle. Mm, słabo pod tym względem, że jest cisza, um, więc muszę jakby bardziej iść w reklamę. No ale dobra, no jest taka sytuacja, jaka jest, my działamy. Zostawcie suba. Mm, i powiedzcie mi, co sądzicie o projektach świątecznych, żeby robić różnego rodzaju wycinanki i puszczać to też na handel na Allegro. Także zostawcie komentarz do następnego filmu. A słuchajcie, teraz będzie film wyjątkowo mm, dwunastego, to jest środa bodajże, więc będzie taki krótki film po weekendzie. O, a potem jak zwykle może jeszcze w piątek puścimy. Tak to widzę. Dlaczego? To dowiecie się w dwunastego. No, to dzięki, pozdrawiam, do następnego. No i tak to wygląda, słuchajcie. Hejka.